Cześć, witam was wszystkich. Dzisiaj wam pokażę, jak wyczyscić koła fingerboardowe, oczywiście z łożyskami. No w sumie jak wyczyscić łożyska w kołach fingerboardowych. Ja tutaj mam koła Caper o profilu bardziej wertowym. No i koła przy zakupie o wiele szybciej się kręciły, fajnie jeździły. No i z czasem te koła po prostu zaczęły piszczeć. No i po prostu nie są takie, jak były wcześniej. No jest to wina niestety łożysk, które już z czasem się niszczą. No i trzeba je też wyczyścić. Tak samo jak w prawdziwej deskorolce się łożyska czyści i się o nie dba, to tak samo trzeba to zrobić w fingerboardzie. Okej, jak to zrobić? No oczywiście musicie mieć koła z łożyskami. Jeżeli nie macie kół z łożyskami, to raczej nic wam się nie dzieje z tymi kołami. Ale jak macie, to musicie to zrobić. Co wam będzie potrzebne? Będzie wam potrzebny jakiś taki ręcznik papierowy lub jakaś ścierka, którą podłożycie. No na przykład dacie sobie na biurko, żeby nie pobrudzić nic. No jedna ścierka na biurko, żeby nic nie pobrudzić, a druga ścierka do wycierania tego wszystkiego będzie. Jakieś tam takie waciki, czy tam patyczki do uszu się wam przydadzą, kilka sztuk. I nie wiem, jakiś taki smar. Nie wiem, ja na to mówię WD-40, to pewnie się wymawia inaczej, nie wiem, WD-40 czy jakoś tak, nie wiem. Ja od dziecka mówię na to WD-40, więc nie śmiejcie się po prostu ze mnie, no nieważne. Taki smar musicie mieć i żeby miał taką tu rurkę, ponieważ jak nie macie tej rurki, to wam to porozpryskuje i będzie niefajnie. Dobrze. No. Będzie wam potrzebny jeszcze kluczyk fingerboardowy. Sobie tu wyciągnę. Zwykły kluczyk do odkręcenia po prostu kółek. Chociaż ja odkręcam to kluczykiem imbusowym, bo mam traki heksy, więc inaczej się to wszystko odkręca. Dobrze, wyjmę. No jak macie zwykłe traki z nakrętkami na ośki, to odkręcacie takim zwykłym kluczykiem. Dobra. Ok, więc najpierw trzeba odkręcić wszystkie te kółka. No, więc odkręcamy. Ja na razie sobie to zdejmę. Ok. No, więc odkręcamy.
Ok, już wszystko skręciłem, zostały same traki bez pinzów i kółek, więc to odłożę. I ok, mamy same kółka, tylko te pinzy powyjmuję z kółek sobie. Trzeba uważać, jeżeli macie pinzy, bo jak gdzieś wam zginą, to będzie tragedia, jeżeli nie macie zapasowych. No. Dam tutaj sobie ładnie. Ok, mam same kółeczka z łożyskami. Są tak małe, że... O, kółeczka z łożyskami. 4 ładnie. Ok, no i co teraz robimy? Bierzemy ten ręcznik papierowy jeden. Ok, ten sobie zostawię odłożę na bok w sumie. I tak, i co robimy? No, jest to bardzo proste. Tutaj. Żebyście widzieli jakoś. Po prostu, no chyba będziecie wiedzieli, co robić. Bierzecie ten wacik, czy tam patyczek. I tak. Tutaj, gdzie jest łożysko, musi być tutaj z tej strony łożysko. Lekko psikacie sobie tutaj. Trochę dużo poszło, ale nieważne. I teraz tym wacikiem tam sobie tak troszeczkę trzemy. W środku. Łożysko trochę brudne było. Ciężko to zauważyć, jak ja to robię, bo naprawdę to jest tak, tak małe. Ale robicie mniej więcej to, co ja. Ten smar, który psikniecie, on tam sam się rozejdzie w łożysku, więc nie będzie tam żadnego problemu z tym. Łożysko jest... Tutaj jest wszystko brudne. To już się samo wam rozejdzie. Ok. To możemy sobie jeszcze wytrzeć wasz stół. Tam mogło coś tam przeciec. No. Teraz bierzemy papier. Bierzemy taki ten wacik. Tutaj tak bierzemy od spodu, żeby nam się zrobiło takie małe. I to po prostu czyścimy. Żeby nie było mokre, ani nic takiego.
Okej, wszystko się fajnie odsączyło. Dobra. Myślę, że już jest dobrze. No i dobra. Teraz tą ścierkę możemy, czy tam ręczniczek papierowy wyrzucić już. Okej, no i te kółka tak wyglądają, jak wyglądały poprzednio. No i teraz je przykręcę i zobaczymy, czy jest jakiś efekt. Okej, już przykręciłem kółeczka ładnie i powiem, że jestem bardzo zaskoczony, ponieważ zobaczcie, jak to szybko teraz jeździ. Naprawdę przed tym to bardzo wolno jeździło. Te kółka jak tak się zaczęło kręcić, to skrzypiały. Teraz ładnie się kręcą, szybko. Więc jeżeli macie taki problem, to zalecam wam zrobić takie coś, a będziecie no po prostu mieli lepsze koła z łożyskami. I jeżeli sami to zrobicie, to się przekonacie, o co chodzi. Naprawdę. Naprawdę. No bez porównania. No więc myślę, że to by było na tyle. Jeżeli wam pomogłem, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję. No, trzymajcie się, ponieważ już mi się bateria w kamerze kończy i no, to tyle. Cześć.